Hej, witam Cię w nowym odcinku serii jak zrobić Discord bota w Pythonie. Dzisiaj zajmiemy się task loopami, czyli takimi pętlami zadań jakby, że co jakąś ilość czasu wykona się jakaś rzecz. Więc tak, żeby to zrobić, odpalamy naszego bota, znaczy bierzemy, odpalamy w Visual Studio Code i tak. To jest nasz bot. I generalnie musimy jeszcze zaimportować coś takiego jak tasks. Tutaj gdzie from discord.ext import tasks. Tak samo jak commands musieliśmy w ogóle importować. Więc jak już to mamy, to damy sobie, tutaj musimy robić małpa tasks kropka loop i dajemy, że co 10 sekund na przykład. Generalnie nie polecam schodzić tak mega nisko jak jedna sekunda, bo wtedy może się coś zepsuć i w ogóle no się zlaguje jakby, nie? Więc 10 polecam, można też chyba 5, nie wiem, czy się zepsuje wtedy. Async def dajemy. No i na przykład nazwijmy to change status, bo będzie nam zmieniać co 10 sekund status. Więc tak. Weźmiemy po prostu to sobie. I że będzie w grze. I damy coś takiego jak żeby nam jakby było w którymś odcinku random, żeby nam wybierało jakąś liczbę od 1 do 10 randomowo. Więc tak. Damy sobie tutaj random kropka to było range i tutaj dajemy od 1 do 10. I to powinno działać, tylko jeszcze musimy jakby wywołać naszego loopa i zrobimy to w onReady. I po prostu dajemy change status No i powinno działać. Znaczy change status kropka start. Potem też możemy stopować i w ogóle, ale dobra. Odpalę bota. O, jest online. W grze 3 i za 10 sekund będzie coś innego. W grze 2 i za 10 sekund będzie w grze 5. No i losuje nam jakąś liczbę i no i daje ją tutaj. Generalnie można to wykorzystać na przykład listami, żeby lista nam tutaj losowo dawały jakieś rzeczy z listy. Ja to pokazałem w odcinku, jak to zrobić dokładnie. W odcinku numer 6 o losowości. Tam pokazałem, jak coś takiego zrobić, więc można tutaj to tutaj właśnie wykorzystać. Więc generalnie tak można zrobić i generalnie pokażę, jak się stanie, jak dam jedną sekundę. Przez chwilę działa, no i się zawiesza, więc dlatego nie polecam robić tego co sekundę, bo potem coś takiego się może stać. Wydaje mi się, że może co 5 sekund będzie, jeżeli chcecie szybko, ale nie za szybko, to 5 sekund wydaje mi się, że jest odpowiednim wyborem. Chociaż też się chyba zawiesza. A nie, nie zawiesza się, co 5 sekund działa. Więc 5, 10, takie ilości są dobre, albo więcej. Ale żeby dawać 1, 2, 3 to nie polecam, bo wtedy właśnie bot może się zawiesić. Generalnie to też mówiłem, żeby zastopować taką właśnie taką pętlę jakby naszego task loopa. No to użyłem tutaj start, funkcji start na starcie. Można to na przykład jeszcze można zrobić, że jest komenda na przykład No i mamy tutaj naszą komendę stop. Jak nią piszemy, to nam niech zastopuje to, nie? Więc dajemy to change status kropka stop. No i dzięki temu właśnie zobaczę, jaki mam znak zapytania, dobra. Napiszę. Zmienia się tutaj, widać 7, 3, 6. No działa generalnie, więc dam stop. Jest 7 i już się 1, 2, 3, 4, 5. Nie zmienia się już. Ale na przykład byśmy chcieli to jeszcze wznawiać komendą, nie? No to żeby to zrobić, to po prostu kopiujemy sobie tę komendę. Mamy start. I damy tutaj start. Więc tak, generalnie to działa. Jest 9, 8, 5. Damy stop. To nam zastopuje się na 8. I potem chcemy jeszcze 1, 2, 3, 4, 5. Nie zmienia się. Chcemy, żeby znowu zastartował. Robimy start. No i się jakby zmienia. Już działa z powrotem. Ogólnie to teraz nie wiem w sumie, co się stanie, jak będziemy wpisywać kilka razy start. Czy się odpali kilka tych pętli właśnie, więc generalnie to nie polecam coś takiego robić w komendzie. Ale nie wiem. Więc tak. Tak by to wyglądało. Jeżeli Ci się spodobało, to zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, żeby nie stracić następnych odcinków i wbij na mojego Discorda, jeżeli masz jakiś problem. Cześć.